Witam Was, padawanie, w kolejnym odcinku na kanale Holocron. Dzisiaj opowiem Wam trochę informacji na temat bardzo interesującego droida I G sto Magnaguard. Zapraszam. I G sto Magnaguard to specjalny model robota wyprodukowany do ochrony generała Grievousa. I G sto zostały wyszkolone do walki z rycerzami Jedi. Znały podstawowe formy walki, jakie mogły używać Jedi. Używały do walki specjalnych pałek elektromagnetycznych odpornych na ciosy miecza świetlnego, które z wyglądu trochę przypominały patyczki do uszu. Ochraniały one również hrabiego Dooku. Po zakończeniu wojen klonów I G sto zostały wyłączone, podobnie jak reszta droidów należących do separatystów. Kilka lat po zakończeniu wojny Geonozjanin o imieniu Gizor Delso uruchomił ponownie droidy na Mustafar, w tym parę sztuk I G sto. Wkrótce jednak na Mustafar przybył Darth Vader wraz z pięćset pierwszym Legionem i przy pomocy klonów zniszczył wszystkie I G sto, zabił Gizora Delso i ostatecznie wyłączył wszystkie droidy. Wygląd I G sto jest wzorowany na wyglądzie generała Grievousa z pierwszych szkiców koncepcyjnych. Ciekawostką również jest to, iż droid ten mógł sprawnie się poruszać nawet po odcięciu głowy. I to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie.